Witamy Państwa, witamy zawodników, witamy rodziców, trenerów, naszych szanownych gości, sędziów, władze miasta. Uczestniczy w naszych zawodach dzisiejszych 17 klubów. Największą dla nas radością i niespodzianką jest to, że przyjechała do nas grupa z dalekiego kraju, z Chin, z Azji. Proponuję brawa.
Czy mógłby nam pan opowiedzieć o współpracy gminy Piaseczno z prowincją Huanggang?
Z przyjemnością. Dzisiejsze zawody są jednym z przykładów właśnie tej naszej współpracy. Są chyba niewątpliwą ozdobą dzisiejszych zawodów pływackich w Piasecznie właśnie fakt, że nasi przyjaciele z partnerskiej gminy Huanggang odwiedzili Piaseczno specjalnie po to, aby wspólnie z naszą młodzieżą celebrować 15-lecie istnienia sekcji pływackiej w Piasecznie oraz 15-lecie istnienia w ogóle basenu w Piasecznie. I jest jeszcze jeden taki mały aspekt. W tym roku przypada piąta rocznica współpracy partnerskiej Piaseczna i tego chińskiego miasta Huanggang.
Jak pan mógłby podsumować te 5 lat współpracy z Chinami?
Takie najważniejsze wydarzenia do tej pory były związane z wymianami kulturalnymi. Gościliśmy 3 lata temu w naszej gminie drużynę, która takie pokazy kung fu w trakcie pikniku rodzinnego przedstawiała naszym mieszkańcom, a także typowy chiński teatr ze smokami i z różnymi pięknymi strojami. Natomiast 2 lata temu gościliśmy muzyków i tancerzy z ichniejszego uniwersytetu. Z kolei dwie piaseczyńskie grupy muzyczne miały okazję wystąpić na wielkim festiwalu kulturalnym organizowanym raz na 3 lata w Huanggang, gdzie wystąpiły przed 10-tysięczną publicznością, no i podbili ich serca naszą polską taką muzyką trochę rockową, a trochę z pogranicza poezji śpiewanej.
我感觉有两点，第一点，波兰人民非常热情，非常好客。我们到波兰，感觉到就像在自己的家里一样。在后来，我非常，我代表我们代表团，我们的团长没有过来，我代表我们代表团，很感谢波兰人民给我们提供这样的好的机会。我们这次旅行到这儿来比赛，会是我们终身难忘的。我们相信以后我们有经常来往的机会，我们在中国 Huanggang 等着你们。
Ciężko było, jak konkurencja?
No, w 50 motylkowym to jakoś dużej konkurencji nie było, ale w innych stylach mi się wydaje, że jednak była taka większa.
Zajęłam drugie miejsce w 50 grzbiecie. Było łatwo nawet.
Było ciężko, ponieważ płynęłam w ostatniej, czyli tej najlepszej serii i jeszcze z o wiele starszymi dziewczynami, więc byłam ostatnia, ale w swoim roczniku pierwsza.
Czy mógłby pan przedstawić bilans dzisiejszych zawodów?
No, ku mojej radości wygraliśmy, czyli w punktacji drużynowej wygrało MKS Piaseczno, nasz zespół, uzyskując największą ilość punktów. Drugie miejsce Nawa Skierniewice, trzecie miejsce drugi nasz zespół, zgromadził największą ilość, a nasi koledzy, koleżanki z Chin zajęli szóste miejsce. Także nawet wysokie, pomimo tylko dziesiątki uczestników, mogli mieć 16, ale przyjechali w dziesiątkę. Także bardzo im gratulujemy.